Dziś w Autor Mówi Kwintet, a moimi gośćmi są pani Urszula Janczar, dyrektor pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Adama Asnyka w Kaliszu. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich.
Pani doktor Jasia Montelatic, nauczycielka języka polskiego w liceum i propagatorka też sylwetki Wandy Karczewskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani doktor Bogumiła Celer, bibliolog, bibliotekarz, członek Kaliskiego Towarzystwa Przyjaciół Nauk, autorka i redaktor szeregu Kalisjanów. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I pan profesor Krzysztof Walczak, wykładowca akademicki, prezes Kaliskiego Towarzystwa Przyjaciół Nauk, bibliolog, bibliofil, bibliotekarz, również autor już chyba teraz setek publikacji związanych z naszym miastem. A mówić będziemy o książce Szkoła Kaliska i jej budynek. Książka ukazała się w, w jubileuszu, kiedy szkoła świętowała jubileusz dwustulecia budynku, ukazała się w dwa tysiące dwudziestym roku. Drogie panie, pozwolicie, że zacznę od naszego rodzynka, <laughs> czyli od pana profesora, który jest absolwentem Asnyka i od lat jest zaangażowany w popularyzację zarówno historii szkoły, jak i, jak i sylwetek jej wybitnych absolwentów. Dzisiaj, kiedy sięgałam na półkę po tę po tę książkę, to, to już jest któraś z rzędu książka popularyzująca historię yy, Asnyka. Całkiem fajna kolekcja się robi, spina, spinana takim tytułem Szkoła Kaliska. Yy, Panie profesorze, siedemset pięćdziesiąt lat historii.
Rzeczywiście tak, tak to trzeba powiedzieć, bowiem e, kiedy wchodzę na dziedziniec szkoły, patrzę na wmurowane tam właśnie tablice e, i jedna z nich trochę mówi o losach szkoły nie do końca. Jest to ta właśnie tablica sprzed lat, z lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku, która opisywała losy tej szkoły od Komisji Edukacji Narodowej, od momentu, kiedy ta szkoła została przekształcona w Szkołę Komisji Edukacji Narodowej. I tak w wielu źródłach widzimy tę myśl. Natomiast losy szkoły są dużo starsze i jako kaliszanie, a zwłaszcza jako ludzie z, związani z tą znakomitą szkołą, możemy z dumą sobie powiedzieć, że mamy jedną z najstarszych w Polsce placówek oświatowych, jaką jest właśnie obecne pierwsze liceum ogólnokształcące imienia Adama Asnyka. To jest szkoła mająca dużo więcej lat niż do tej pory przyznawano. Szczerze mówiąc, powiązanie jej z Komisją Edukacji Narodowej to był zabieg polityczny w minionych latach. Natomiast szkoła bez wątpienia wywodzi się z tradycji szkoły kolegiackiej, a taka szkoła powstała w Kaliszu przynajmniej w roku tysiąc dwieście sześćdziesiątym szóstym, czy około tej właśnie daty. I losy tej szkoły były spójne, były powiązane z kolejnymi etapami rozwoju, a mianowicie z placówką związaną z Akademią Krakowską, Kolonia to się nazywało Akademii Krakowskiej, dalej było to Kolegium Arcybiskupie, wreszcie Kolegium Jezuickie. Trzeba powiedzieć sobie, że to była kontynuacja tej właśnie szkoły. Likwidacja kolegium spowodowała przekształcenie tej znakomitej zresztą placówki w szkołę departamentową, w szkołę Komisji Edukacji Narodowej, późniejszą departamentową, ale trzeba pamiętać, żeby ten wątek jakby zakończyć, że ta zmiana nie zmieniła właściwie niczego, a mianowicie szkoła jezuicka została zamieniona w Szkołę Komisji Edukacji Narodowej, natomiast nie zmieniła się przede wszystkim lokalizacja, bowiem nadal ona przez wiele jeszcze lat funkcjonowała w tym samym budynku pojezuickim. Nie zmienili się nauczyciele, co bardzo interesujące, bo mówimy o szkole świeckiej, ona nie była taka. Pierwsza, pierwsze lata, a nawet dziesiątki lat szkoły Komisji Edukacji Narodowej prowadzili tę szkołę, byli jezuici po prostu. Wreszcie nie zmieniła się młodzież, co bardzo istotne.
Mhm. No właśnie, mówimy tutaj o kadrze i o y, jej wychowankach. To jest taki spójny organizm, jeden bez drugiego nie funkcjonuje, ale szkoła to też cała ta sfera organizacyjna, to też y, gmach. I tutaj y, chciałabym się zwrócić do pani dyrektor. W dwa tysiące dziewiętnastym roku zdecydowaliście się Państwo poświęcić uwagę budynkowi szkoły, bo od dwustu lat y, jakby mieści się ona w tym samym gmachu, więc to jest też pewien ewenement, to już jest kawał historii. Te mury nie jedno, nie jedną opowieść mogłyby nam tutaj snuć, gdyby mogły, gdyby mogły mówić. Proszę nam opowiedzieć trochę o tych inicjatywach, które przy okazji tego jubileuszu dwustulecia gmachu zdecydowaliście, zdecydowaliście się Państwo podjąć.
Tak, to prawda. Ta, ta właśnie rocznica powstania tego gmachu skłoniła nas do tego, żeby zorganizować szereg takich inicjatyw. Rozpoczęliśmy od zebrania takiego komitetu organizacyjnego obchodów dwustulecia i um, to było w roku dwa tysiące dziewiętnastym i zaplanowaliśmy sobie wszystkie wydarzenia na rok szkolny dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziesty i jednym z wydarzeń było zorganizowanie konferencji takiej humanistycznej, właśnie poświęconej Szkole Kaliskiej i jej budynkowi. Nasza młodzież posadziła dokładnie dwieście drzew. Prelegentami byli nasi wychowankowie naszej szkoły, nasi absolwenci, lekarze, medycy, ludzie związani z, tutaj z tym kierunkiem kształcenia. Kapsuły czasu, do której schowalibyśmy i mamy to na uwadze, żeby to jeszcze zorganizować, jak tylko pozwoli nam na to tutaj sytuacja w kraju.
Mhm.
Takie wydarzenie, żeby zakopać taką kapsułę czasu, w której ukryjemy, schowamy dla następnych pokoleń takie elementy charakterystyczne dla tego tutaj okresu, w którym obecnie my żyjemy, egzystujemy. Tak, żeby na przykład za sto lat można było to wykopać i zobaczyć, co tam żeśmy ukryli, czy też napiszemy listy właśnie do ludzi, którzy to zobaczą za powiedzmy sto lat. Więc to jeszcze będzie jedno takie wydarzenie, którym chcemy zakończyć, tak jakby zwieńczyć te obchody. Ale muszę powiedzieć, że przy okazji tych wszystkich wydarzeń, ponieważ one się rozniosły tak na wiele instytucji, nagraliśmy jeszcze raz z, z telewizją T V P trzy taką, taki film, taką historię szkoły, opisującą szkołę troszkę z innej perspektywy, nie tylko z tej takiej naukowej, ale z takiej, która opisuje przyjaźnie, wartość przyjaźni między uczniami, Więc bardzo dobry to jest filmik. Jest on umieszczony na naszej stronie internetowej, jest tam link do tego filmu, można się właśnie tam przyjrzeć. Bardzo ciekawy projekt. Dodatkowo przy okazji, można powiedzieć też w trakcie tych wszystkich wydarzeń związanych z dwustuleciem, udało nam się też przed dzień wybuchu pandemii, bo było to dwudziestego bodajże piątego lutego dwa tysiące dwudziestego roku, odsłonić tablicę poświęconą organizacji Orzeł, która działała w naszej szkole. Była to uroczystość zorganizowana wraz z I P N-em z Łodzi i też pięknie się wpisała w, w, tę, w, tę, w obchody po prostu tej naszej rocznicy dwustulecia wzniesienia gmachu.
Wspomniała Pani o tych przyjaźniach szkolnych przy okazji jednego z elementów upamiętniających dwustulecie powstania gmachu. To jest chyba taka cecha charakterystyczna Waszej szkoły, właśnie te przyjaźnie asnykowskie, które trwają, które gdzieś tam zadzierzgnięte w czasie nauki, potrafią trwać mimo takiego oddalenia, bo asnykowcy są taką grupą, która jest dosyć mocno rozrzucona po świecie.
Tak, tak,
To te przyjaźnie, ja tak z boku jak obserwuję, to właśnie widzę, że one są bardzo, bardzo kultywowane.
dokładnie.
Wspomniała Pani o tej konferencji właśnie poświęconej gmachowi i pokłosiem tej konferencji jest ta oto tutaj publikacja.
Tak, właśnie. Tak.
Mamy wśród naszych dzisiejszych rozmówców trójkę redaktorów tej publikacji, między innymi panią Jasię i panią Bogusię. Drogie panie, takie trywialne pytanie, co czytelnik znajdzie w tej książce?
Może Bogusia.
Co nowego się udało ustalić? No. Mhm.
Mm, Bogusia.
No dobrze, to może ja zacznę, tak? A najwyżej Asia mnie uzupełni, jeżeli wspominę.
Bardzo.
Na publikację myślę, że no, warto wymienić wszystkich autorów, którzy też tutaj pokazują swoje teksty, swoje badania. I na tę książkę składa, składa się dziesięć różnorodnych artykułów, które pokazują jakby nie tylko sam budynek, dzieje samego budynku, ale także różne inne aspekty funkcjonowania szkoły, no i przede wszystkim osoby związane ze szkołą. I tutaj no, tak po kolei patrząc, nie można by mówić o dziejach budynku szkolnego, gdyby nie wspomnieć o Sylwestrze Szpilowskim i samej właśnie budowie budynku szkoły. I postać tę, myślę, że z taką dużą precyzją przypomina nam pani doktor Iwona Barańska. Także wart uwagi tekst. Wartym uwagi jest również tekst pana Marcina Mikołajczyka, w którym omówione zostały wybrane księgozbiory prywatne nauczycieli kaliskiej szkoły w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku. I myślę, że jest to szczególnie interesujący tekst, ponieważ wnosi coś nowego.
Autor pokazuje nam szczególnie ciekawy tekst dla nas, bibliotekarzy, bibliologów, ale także myślę też historyków, ponieważ autor pokazuje nam właśnie prywatne księgozbiory nauczycieli i ich zainteresowania czytelnicze, naukowe. Pokazuje nam również bardzo ciekawe źródła, z których korzystał, a są nimi akta notarialne znajdujące się w Archiwum Państwowym w Kaliszu. I też te akta pokazuje takiej innej strony, pod, akta, które nie były dotychczas jakby badane pod tym względem. Także myślę, że bardzo ciekawy i wnoszący coś nowego do historii szkoły tekst. Następnie, no może ja powiem jeszcze o dwóch, a później Asia mnie uzupełni.
Jak najbardziej.
Myśl, słucham? Myślę, że bardzo interesujący jest również artykuł pana Macieja Bochowicza, który opisuje szkolne lata Adama Chodyńskiego, przedstawia fragment dziejów tej szkoły, kiedy to nosiła ona nazwę Powiatowej Szkoły Filologicznej w Kaliszu. I w tym tekście możemy również znaleźć kilka takich ciekawostek o ówczesnym funkcjonowaniu szkoły, które jakby ubarwiają tą relację. I na przykład autor pokazuje wzory mundurków szkolnych, pokazuje, opisuje przebieg, jak przebiegało nauczanie w tamtym okresie, czego wymagano od uczniów, w jaki sposób uczniowie przygotowywali się do zajęć. Także takie ciekawe informacje dla ówczesnych, dla dzisiejszych uczniów, myślę, zainteresowanych historią szkoły. I kolejny artykuł autorstwa pani profesor Ewy Andrysiak poświęcony został Melanii Parczewskiej i jej działalności na rzecz oświaty. I myślę, że na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać, że artykuł, jak, że tekst jakby nie związany do końca ze szkołą, a okazuje się, że Melania Parczewska, właśnie to u Melanii Parczewskiej na tajnych kompletach spotykali się młodzi asnykowcy. I, a wśród nich między innymi przywódca strajku szkolnego Sławomir Czerwiński, który tutaj myślę, że warto też to podkreślić, warto to powiedzieć, pani profesor właśnie o tym pisze, który po latach wspominał wykład Melanii Parczewskiej o Adamie Mickiewiczu i podkreślał, tutaj przytoczę, że żadna z prelekcji jego późniejszych wybitnych profesorów uniwersyteckich nie wzruszyła go tak silnie i nie dała tak wiele, jak potajemny wykład cichej patriotki. Także to dużo mówi też o samej Melanii Parczewskiej, bardzo ciekawej też postaci, która w tym roku myślę, że będzie szczególnie przypomniana. Także artykuł jest również interesujący bardzo i zresztą autorka jest znaną specjalistką, jeśli chodzi o badania nad rodziną Parczewskich.
No może ja bym mogła tak dalej opowiadać, ale myślę, że tutaj oddam głos koleżance.
Dobrze, to ja w takim razie będę, w takim razie będę kontynuować.
Tak?
Jak najbardziej czytelnik w tej publikacji zapewne znajdzie bardzo interesujący szkic pana profesora Walczaka, który nas przeprowadza przez te siedemset pięćdziesiąt lat kaliskiej edukacji. Oczywiście jak najbardziej warto, pole... ja tak jak sobie przyglądałam tę publikację dzisiaj, wczoraj, to też zwróciłam uwagę na takie ciekawe sformułowania, bardzo dobre sformułowania, na przykład pani doktor Iwony Barańskiej, która bardzo tak precyzyjnie ukazuje ulokowanie naszego, usytuowanie naszego budynku przy wąskiej średniowiecznej uliczce. To też powoduje, że Asnyk jest taką szkołą świetnie zlokalizowaną w przestrzeni miasta. Na pewno oczywiście warto przeczytać tekst, jak, jak Bogusia zwróciła pana Macieja Błachowicza, ja tutaj tylko wspomnę, tu akurat czytając ten tekst zwróciłam uwagę na taki historyczny rys szkolnych lat Adama Chodyńskiego. Możemy się dowiedzieć o tym, jak wyglądały, jak wyglądał ówczesny ubiór ucznia naszej szkoły. Tak więc i taka jest fajna kontynuacja tych wzorców wychowaw-, takich wychowawczych, które, o których pisze pan Błachowicz w, w artykule pani dyrektor Urszuli, Urszuli, przepraszam, Janczar, która również zwraca taki szczególny nacisk na wychowanie, na te wartości, którymi powinien kierować się uczeń i którymi kierują się zapewne absolwenci naszej szkoły. No nie sposób nie wspomnieć o bardzo ciekawym artykule pani doktor <laughs> Bogumiły Celer, która wniosła ogromny wkład, dzięki jej ciężkiej pracy ukazała się ta wartościowa publikacja. I na pewno czytając tę publikację urzekłam, znaczy ten artykuł pani doktor Celer, zwróciłam uwagę na to, że społeczność asnykowców jest, jakby tworzy, tworzy taką galerię pięknych postaci pochodzących z różnych środowisk, środowisk kaliskiej inteligencji, ziemi kaliskiej, ale przede wszystkim także środowisk żydowskich i ewangelickich. I to na pewno jest bardzo wartościowa publikacja. Tak więc ja uważam, że ten tekst pokonferencyjny, ta publikacja pokonferencyjna jest bardzo istotnym, tu się powtórzę, jest bardzo istotną książką. Dlaczego? Ponieważ ona i tak zbiera, podsumowuje naszą wiedzę na temat historii, gmachu tej szkoły, tak, losów jej wybitnych absolwentów. I też zaświadcza o tym, że ta szkoła ma, ma ogromny taki, miała i ma, nadal ma ogromny taki potencjał, to znaczy potencjał, który tkwi w naszej młodzieży, tak, w naszych absolwentach, którzy potem doskonalą wiedzę zdobytą w pierwszym liceum, no, na uniwersytetach w Polsce i na całym świecie. I to jest takie naprawdę, no, bardzo się cieszę, jak tak przeglądałam sobie i czytałam, powracałam do tych tekstów, że publikacja się ukazała, bo to jest tak zaświadcza o tym, że naprawdę szkoła ta może poszczycić się bardzo wartościowymi ludźmi, którzy wiele dobrego zrobili dla, dla, dla świata po prostu.
Mhm. Bo y, faktycznie wartość dodana tej publikacji to jest taka, że wychodzimy od historii budynku, ale tak naprawdę pokazujemy postacie, nie tylko autora samego gmachu, ale też te pokolenia, które później się w tym gmachu wykształciły i wyszły tutaj z Kalisza w świat, więc to jest na pewno ogromny plus tej y, publikacji. I to, co jeszcze mi się osobiście rzuciło jako czytelniczce, że kiedy, kiedy mamy do czynienia z wydawnictwami pokonferencyjnymi, to one są często takie bardzo, bardzo naukowe. Tutaj udało się Państwu zachować ten naukowy charakter, ale jednocześnie jest to tak skonstruowane i napisane, że właściwie nie tylko dojrzali absolwenci Asnyka znajdą w nim, znajdą w niej coś ciekawego, ale też ci wszyscy młodzi ludzie. No, gdybym była absolwentką Asnyka, to bym się teraz czuła bardzo, bardzo dumna po lekturze tej książki. Także udało się jakoś Państwu taki klimat oddać tej szkoły, to siedemset pięćdziesiąt lat, także gratuluję serdecznie tego wydawnictwa i tutaj pani dyrektor i panu profesorowi, ale też i paniom, które nad tą publikacją pracowały, bo faktycznie udało się, udało się to jakby pokazać, takie, takie coś, co ma Asnyk, czego może nie mają inne szkoły, co jest naprawdę takie nieuchwytne, ale to się czuje, kiedy się mówi o tej szkole, kiedy się o tej szkole czyta. Ja tylko na chwilkę chciałam wrócić jeszcze do, do pani dyrektor i do pani tekstu, który jest na, jakby zamyka, spina te, te publikacje, bo on jest też taki znamienny. Asnyk, tradycja napisana historią, historia napisana tradycją.
Tak, dokładnie, ponieważ jako dyrektor szkoły zastanawiałam się właśnie, jaki mogę mieć wkład, oprócz tego, że zainicjowaliśmy te wszystkie działania związane z dwustuleciem szkoły, co możemy jeszcze razem zrobić. Bardzo zależało mi na tym, żeby, żeby po prostu tak spiąć to wszystko w taki właśnie w taką, no, w taki mały artykuł.
A ponieważ zależy mi na tym, żeby właśnie z naszej szkoły, z Asnyka, młodzież, która kończy tę szkołę, no była taka pełna wartości, była dumna z tej szkoły, więc tak przyjrzałam się właśnie sylwetce absolwentów i właściwie to, co jest napisane w tym artykule, to są takie cechy chyba każdego asnykowca. Myślę, że jest to taka naprawdę jednostka zbudowana, taka, taka wielopłaszczyznowa, więc i taka bardzo ciekawa. I tutaj pan profesor, za co panu profesorowi bardzo dziękuję, właśnie postanowił, że ten artykuł będzie zamykał tę publikację i, i widzę, że to się chyba cieszy taką popularnością, bo mam przed sobą, i to jest też taka świeża sprawa, bo to z początku kwietnia, podziękowania właśnie ucznia, który się odnosi do tej publikacji i właśnie do tego artykułu. To jest uczeń obecny naszej szkoły, który dziękuję za to, że został przy, przyjęty do szkoły w poczet właśnie asnykowców. I on dostał ode mnie tę książkę w prezencie, ponieważ tutaj parę tygodni temu, jeszcze zanim weszły te obostrzenia, udało mi się spotkać z kilkoma naszymi uczniami, którzy zajęli wysokie miejsca w olimpiadach i postanowiłam dać im prezent, właśnie tę publikację. Nie sądziłam, że oni tak szybko to przeczytają, ale dostałam właśnie list i ten list jest świeży. Ja może za, zacytuję tutaj kawałeczek tej wypowiedzi tego ucznia.
Mhm, proszę.
Uczeń pisze tak. Po przeczytaniu tej książki naszła mnie nowa motywacja i wdzięczność, że mogę uczęszczać do takiej szkoły. Chciałbym jeszcze raz podziękować za przyjęcie mnie do szkoły i mam nadzieję, że tak jak Augustyn Kordecki, Adam Asnyk czy Stanisław Wojciechowski, będę sławić szkołę i śmiało będę mówić na siebie asnykowiec. Czyli jak to jest na końcu książki napisane, to zdyscyplinowana indywidualność otwarta na innych ludzi, patriota i dobrze wychowany człowiek. To asnykowiec. Takie, takie właśnie podziękowania dostałam, więc myślę, że tak jak, tak jak tutaj pani Monika właśnie pięknie zauważyła, że jest to lektura, z której też będą czerpać nasi uczniowie. I tutaj przykład tego ucznia na to, na to wskazuje, co jest bardzo motywujące i budujące dla nas, dla nauczycieli, no i dla mnie jako dla dyrektora szkoły.
Mhm. Także jakby ta pałeczka, ta pałeczka jest przekazana, tak? Nie macie Państwo takiego wrażenia, że jakby ta pałeczka została wręczona tym nowym, tym młodym ludziom, przy, w przyszłości absolwentom Asnyka.
Tak. Jest, jest.
Szanowni Państwo, co zrobić, żeby móc mieć tę książkę? Bo można ją na pewno wypożyczyć tutaj w naszej bibliotece, ale gdyby ktoś ją chciał mieć na własność, gdzie może się zgłosić, co zrobić?
Właśnie.
<laughs>
Myślę, że ja mogę odpowiedzieć tutaj, mianowicie jest ona dostępna w siedzibie Towarzystwa Wydawcy książki Kaliskiego Towarzystwa Przyjaciół Nauk przy ulicy Bankowej dziewięć, ale także jest dostępna w kioskach po prostu na terenie naszego miasta. Można ją swobodnie nabyć.
Mhm. W salonikach pewnie prasowych, tak? Your Press?
Tak, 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 tak jest.
Mhm.
Oczywiście strona internetowa towarzystwa daje także wskazówki, w jaki sposób ją można pozyskać w siedzibie.
Mhm. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękuję za to nasze dzisiejsze wirtualne, ale przemiłe spotkanie. Cieszę się, że, że mogliśmy porozmawiać o, i o książce, i o szkole. Jeszcze raz bardzo serdecznie gratuluję i pani dyrektor, i panu prezesowi tej znakomitej publikacji, tej wspólnej, wspólnej, wspólnego działania na, na rzecz popularyzacji najstarszej z kaliskich szkół. Paniom gratuluję arcyciekawego wydawnictwa i tego, że udało się właśnie ten klimat niepowtarzalny Asnyka w tej książce oddać. I cóż, wszystkiego dobrego, kolejnych świetnych wspólnych inicjatyw i niech, niech się rozwija i, i szkoła, i, i towarzystwo. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dobrze, ja zatrzymam.